Wstrząsające to wyczytał jasnowidz Jackowski z Roberta Monroe, a więc postać, którą tak naprawdę nie trzeba nikomu przypominać, jeśli chodzi o kwestie metafizyczne, eksterioryzację OOB, podróż poza swoim ciałem, tak? Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Roberta Monroe. Co wyczytał to jasnowidz Jackowski w sposób metafizyczny z duszy ciała właśnie tego człowieka, który no, nie żyje, a więc tutaj kontakt metafizyczny jasnowidza Jackowskiego jako medium. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Roberta Monroe, a więc no, człowieka, który po prostu był no, amerykańskim parapsychologiem, tak, który zajmował się właśnie kwestią podróży poza ciałem OB, tak, a więc eksterioryzację, którą po prostu przedstawiałem na moim kanale. Może kilka najpierw informacji na temat samego Roberta Monroe, bo Wikipedia nie podaje tutaj dużo informacji, a warto o tym wspomnieć. Tak, będę tutaj cytował Wikipedię. Robert Alan Monroe urodził się w 1915 roku, zmarł w 1995 roku, amerykański parapsycholog, autor trylogii dotyczącej doznań określanych mianem poza ciałem OOBE, czyli eksterioryzacja. Przypomnę, że na temat właśnie OBE, tak czy OOB, nagrywałem osobny filmik na moim kanale, polecam obejrzenia ten filmik. I teraz tak, w której opisuje swoje doznania w tym odmiennym stanie świadomości. Robert Monroe mieszkał w Virginii. Był biznesmenem, posiadaczem własnej stacji radiowej, był racjonalistą, jednakże to, co go spotkało w 1958 roku, zmieniło jego pogląd na świat. W 1958 roku doświadczył swoich pierwszych podróży poza ciałem. Strach, który na początku odczuwał, z biegiem czasu przerodził się w ciekawość, która popchnęła go do dalszej eksploracji owego odmiennego świata. W późniejszym okresie Robert Monroe założył własne centrum badawcze Instytut Monroe, w którym opracował zestawy nagrań dźwiękowych zwanych Hemi-Sync, czyli synchronizacja półkul. Owe dźwięki umożliwiają synchronizację fal mózgowych, pozwalając na osiągnięcie odmiennych stanów świadomości, m.in. OOB. Zmarł w wieku 79 lat śmiercią naturalną.
No, niezwykle ciekawa tak naprawdę kwestia, niezwykle ciekawa praktycznie tutaj postać, a więc no, wychodzenie poza tak naprawdę swoje ciało, jeśli chodzi o duszę. Wiele osób praktycznie tego dokonuje, tak? Oczywiście wymaga to trochę ćwiczeń, pewnych umiejętności, tak? Natomiast rzeczywiście można tego dokonać. No i tutaj jasnowidz Jackowski skupił się, bo rzeczywiście ta postać jest niezwykle ciekawa. I jasnowidz powiedział w ten sposób, że Robert Monroe miał grupę osób, które były w gronie właśnie parapsychologii i te osoby były tutaj właśnie zafascynowane Robertem Monroe. On był swego rodzaju dla nich guru, jeśli chodzi o kwestię parapsychologii, że według Roberta Monroe, w tej wizji, której przekazał jasnowidzowi Jackowskiemu, dusza jest plastyczna, że dusza może właściwie wcielać się we wszystko, że dusza jest plastyczna, dusza właściwie może wcielać się we wszystko, że reinkarnacja to zasilenie swojej duchowości, że bardzo ważne są czyny tutaj na ziemi, te czyny, które tutaj dokonujemy na ziemi, że przez własną psychikę można się oderwać od swojego ciała, ale mimo wszystko jest to kraina wyobraźni, tak? Czyli tutaj, jak ma miejsce właśnie ta eksterioryzacja, wychodzenie poza swoim ciałem, tak, to mimo wszystko jest to praktycznie kraina wyobraźni, ma to miejsce w naszej wyobraźni, tak? Oczywiście no, my możemy wyjść po prostu tutaj poza swoje ciało, natomiast mimo wszystko później się budzimy, tak, czy to mija, tak, dalej znajdujemy się praktycznie w swoim ciele, w swojej cielesności. Czyli Robert Monroe mówi w ten sposób, że przez własną psychikę można się oderwać od swojego ciała, ale mimo wszystko jest to kraina wyobraźni. Ja myślę, że kraina wyobraźni to jest po prostu nieprawdopodobna moc, nieprawdopodobna potęga, w ogóle po prostu kwestia mentalna, psychiczna, tak, poznawanie swojego mózgu to są rzeczy nieprawdopodobnie no i szalenie no, ciekawe, z których wiele osób nie zdaje sobie sprawy, tak, z mocy, potęgi umysłu, tak, silnej woli, tak, kwestii praktycznie tutaj postrzegania życia, dążenia do pewnych celów, nakierunkowania swoich po prostu przemyśleń, tak, no mnóstwo, mnóstwo praktycznie rzeczy. Ale on tutaj właśnie mówił, Robert Monroe, że reinkarnacja jest to zasilenie swojej duchowości, że dusza jest plastyczna, że bardzo ważne są czyny tutaj na ziemi, że oby one były pozytywne, tak, żeby tutaj oczywiście nie popełniać jakichś grzechów, no nie chodzi o to, żeby wchodzić w kwestie praktycznie tej religijne, tak, aczkolwiek że bardzo ważne, żeby tutaj w odpowiedni sposób przeżyć nasze życie, że to wzbogaca właśnie naszą duszę po śmierci. Taki miał być właśnie po prostu przekaz Roberta Monroe, czyli nie wyrządzać właśnie tej krzywdy i tak dalej. To są rzeczy, które, ja zawsze mówię w ten sposób, to są rzeczy, które się pokrywają z trzema kwestiami.
Pokrywają się z kodeksem karnym, tak? Niewyrządzanie krzywdy to też jest po prostu przestępstwo, na przykład tam kradzież i tak dalej. To się pokrywa praktycznie z kwestią religijną, no bo wiele religii, tak, czy chociażby po prostu religia katolicka, no mówi nie kradnij, tam nie cudzołóż i tak dalej. To się pokrywa z kodeksem karnym i z po prostu dekalogiem i z jakby z takimi normami religijnymi. To się pokrywa z normami społecznymi, tak i etycznymi człowieka. No, nikt z nas nie chce być okradanym, to też nie okradajmy po prostu kogoś, tak? Więc to się wszystko praktycznie zazębia. Tylko u nas często praktycznie takie patrzenie jest na ziemi, a zwłaszcza w Polsce, tak, jak ktoś jest taki dobry, uczciwy, to się mówi, że jest naiwny, tak, że trzeba korzystać pełną życią, pełną piersią po prostu czerpać życie pełnymi garściami, że to jest jakiś naiwny, naiwniak, tak i tak dalej. A to są dwie odmienne sprawy, uważam, tak? To nie chodzi o to, żeby po prostu, wiecie, pracować, oddawać swoją całą pensję i żyć tylko powietrzem i tak dalej, tylko w skrócie można powiedzieć po prostu być normalnym, po prostu zwykłym człowiekiem, porządnym, tak? Tutaj i tyle, tylko tyle po prostu, i aż tyle, tak? Nie chodzi o to, żeby się zdobywać na jakieś heroizmy, bo tak na przykład przedstawiam te wizje przepowiednie, to bardzo często się właśnie pojawia ta kwestia reinkarnacji, tak, właśnie tego, żeby po prostu przeżyć normalnie swoje życie, tak, tu nie chodzi nawet o jakieś po prostu zdobywanie się na heroizmy, tak, a zobaczmy sobie, jak wiele ludzi na przykład ma poplątane różne życie, popełniają przestępstwa, tam zdradzają, jeden rozwód, drugi, to nie panują nad swoimi rządzami, tak, czy po prostu władza, czy pieniądze, oszustwa, czy jakieś narkotyki, hazardy i tak dalej, tak. Skupiają się jakby, to im kompletnie zaprząta głowę kwestia pożądania, jakby nie skupiają się na tym, jak ja mam swoje życie przeżyć, na temat kwestii reinkarnacja, że to życie ma dać mi pewne doświadczenie, natomiast oni jakby są skupieni tylko tu i teraz, tak? Mówię, no ja muszę czerpać życie pełnymi garściami, wiadomo jak długo będę żył, no muszę po prostu tego, tak? A nie skupianie się na temat, no pomijam kwestię jakby taką, no bo zaraz ktoś powie, tak, to trzeba po prostu zamknąć się do zakonu i tylko się modlić i tak dalej. Nie o to chodzi, tak? To są zawsze dwie odmienne sprawy. Można korzystać pełnymi garściami, ale też normalnie funkcjonować, nie krzywdzić innych po prostu, tak? No albo się nie uda korzystać pełnymi garściami, bo nie masz takiej możliwości, tak, czy zdrowotnych, czy finansowych, ale no jakby w sposób żyć normalny, tak? No właśnie, czyli to miałby powiedzieć Robert Monroe. Tutaj Jasnowidz Jackowski nie wyczytał, mówił, że nie wyczytał niczego takiego nadzwyczajnego, tak, praktycznie w tych kwestiach. Natomiast tak, przez własną psychikę można się oderwać od swojego ciała, ale mimo wszystko jest to kraina wyobraźni. Czyli my tak naprawdę odrywając się od swojego ciała, Wkraczamy do krainy wyobraźni, ale no właśnie nie pokonujemy do końca właściwie po prostu tej granicy swojego ciała. Nam się może po prostu to wydawać, czyli dalej jesteśmy jakby w tej kwestii po prostu wyobraźni. Tylko ja jestem ciekawy, jak to się na przykład ma do kwestii na przykład śmierci klinicznej, tak? Bo tu jest podobna sytuacja i tutaj wychodzimy praktycznie poza swoje ciało. Czy w przypadku właśnie, jakby to czytał na przykład Jasnowidz Jackowski, tutaj Roberta Monroe w kontekście śmierci klinicznej, czy w tamtym przypadku to już po prostu jest wychodzenie poza swoją wyobraźnię. Chociaż dalej po prostu to, no, przecież ludzie przeżywają śmierć kliniczną, dalej żyją, tak? Czyli dalej po prostu w swoim ciele. Czy pytanie też jest takie, czy wtedy też po prostu wchodzą, no nie no, czy wychodzą po prostu poza swoją, wchodzą w kwestię praktycznie swojej wyobraźni, albo po części wyobraźni są swojej, tak? To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.